Hej, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Plants versus. Zombies Battle for Neighborville. Zaczynamy, zostawcie łapeczki. Wydarzenie cotygodniowe, bitwa o teren z bossem. Ło, chyba jeszcze tego nie było. Jeszcze nie grałem czegoś takiego, więc zapraszam was bardzo serdecznie i oczywiście chciałem podziękować moim sponsorom kanału. Bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie. pięć złotych możecie kliknąć wesprzyj na miesiąc i dzięki temu coś tam zarobię parę groszy. Dziękuję bardzo, macie wtedy fajne plakietki i tak dalej. Jeżeli kupujecie coś przez internet, skorzystajcie linków w opisie. No i zapraszam was do pomocy wykonywania zadań Brota. Link w opisie. Jak macie jakieś fanarty dla mnie, to również w opisie macie linkacza do mojego maila, gdzie możecie mi wysyłać fanarty i ja pokażę je na filmiku. Także zapraszam serdecznie. Lecimy, słuchajcie, nie śpimy, lecimy, mamy pokonuj bohaterów. Musimy pokonywać bohaterków. Czekajcie, bo ktoś tutaj gdzieś jest. Ewidentnie ktoś tu chce napytać biedy naszym. A to jest od nas. To jest od nas. A ewidentnie nie mamy dnia, słuchajcie. Kto tu do mnie tak strzela? Nie wiadomo z której strony, nie wiadomo jak i gdzie. <gasps> Nie! Gdzie tu są przeciwnicy? No nie widzę nikogo. Dobra, przejdziemy. Troszkę się, słuchajcie, wyciszyłem, bo chciałem tutaj, chciałem przejąć tutaj punkcik. Dobra, bo tu muszę ich zablokować oczywiście.
Dobra, bierzemy gościa. No nie, akurat amunicja mi się skończyła, ale dobrze mi szło, słuchajcie. Przepraszam, że się nie odzywałem, ale skoncentrowałem się na, na grze. Ktoś mnie podniesie? Panie Groszku! Halo! Koledzy! A, szkoda. Myślałem, że mnie podniosą. Bo z roślin się pojawił. O, to, to jest jakaś pomoc, prawda? Jakaś zawsze pomoc będzie. Dobra, przejmujemy ten punkt. A ja wykonałem to zadanie chyba, tak mi się wydaje. Gdzie tu są jeszcze wyzwania? Wygraj operację grając klasą wsparcia, otwórz skrzynię, a postaci? Nie ma już cytryna zadania. Może zmienimy sobie, słuchajcie, klasę teraz, tak dla odmiany. Co? Zmieńmy sobie. Mamy wyzwania postaci i my możemy być różą. To ja sobie wezmę tą panią różę, więc zmienimy sobie postać zaraz. Ja się odrodzę po prostu i weźmiemy sobie grę różą, bo cytrynem już fajnie się tutaj pograło. Teraz myślę, że weźmiemy różą. Pogramy. Już tam lecę. Przejmijmy stary fort. No to lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Co oni tu tak wszyscy stoją? Myślałem, że polecą do przodu. Ten tutaj awkuje chyba. Róża chyba ma dalej samo naprowadzanie, miejmy nadzieję. Dobra, ja tu muszę być cichutko, słuchajcie, skradać się. Dobra, troszkę go obiłem, więc... Dobra, dobra, zniszczono osłonę. Troszkę ich tutaj poraziłem. No patrzcie, dostał, ale... Oj, ktoś mnie tu jeszcze chce... No nie chciałem cię uratować, kolego. O ty! Turbo dwójka! Uh! Ej, co jest? Czemu mi się to wyłączyło? A, coś mi postać, słuchajcie, zlagowało. Dziwne to jest, że od razu jak, jak kliknąłem dwa, to się nie zmieniła ta róża. No niestety, to jest ten ból, że tak jest. Ale szybko się nawet ta róża porusza, więc to jest spoko.
Kto mnie znowu tu ściągnął? Jakim cudem? Kurka z tego, z kuszy. Co za gość. Tam by powinien groszek się pojawić, słuchajcie, na speedzie i wrzucić e, tego, papryczkę. To by było coś. No, ciężko ten punkt tutaj przejąć. Dobra, ja pójdę z tej strony ich tu. Dobra, dobra, na razie jest dobrze. A co to jest Q? Aha, spętanie chyba takie jakieś. Dobra, przejmiemy ten punkcik. Idziemy jak burza, słuchajcie, bardzo ładnie. Dobra, jest niewrażliwy, musimy stąd uciekać. Lecimy do przodu, panowie. Dobra, uciekniemy, lecimy do tego serowego działa. Nie ma, że boli. Przejmij serowe działo. No to lecimy. Lecimy śmiało przejąć serowe działo. Ciało, ciało, bambino. Dobra, zbieramy.
Dobra, ej, chyba nie jest tak źle. Ej, to, to z botami gramy czasem? Wygląda tak, jakbyśmy z botami, słuchajcie, grali. No, to tak jakby były boty, słuchajcie. Chyba dodają boty, żeby zap... O panie. Nas tu poskładał. Dobra. O ty gościu! Ja nie wierzę. Ale mnie tu poskładał. Ktoś mnie wskrzesza bardzo ładnie. Dzięki, ziomek. Dobra, uciekam. Ej, no nie przejmiemy chyba tego serowego działa. Tamte pociski nie dosięgają? No nie wierzę, że oni tak się dają ten... Same kozy. Dawać panowie, dawać, mamy dwie minuty, a tu... Jakoś nie widać końca. Dobra, pokonany. Czemu tam nikogo nie ma? Wow, jak szybko tutaj podróżuję. Dobra, bo mnie tu ten gość chce naprawdę pokonać. I nie przejmiemy tego działa.
Jest naprawdę ciężko. Dobra, kogoś tam pokonał. Jezu, spadłem poza tektury. Tekstury. Ale jajka. No ciężko jest, słuchajcie. Bardzo ciężko tu wbić. Smok, słonecznik. Widać, że u nas jest dużo e, botów. Dużo więcej botów jest niż zombiaków i przez to jest jakby bardzo trudno. No niestety, słuchajcie. Ja z wami się żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się.